I pana radnego również poproszę o komentarz do wydarzeń na dzisiejszej sesji nadzwyczajnej.
To znaczy tutaj nie ma co dużo dodać, opowiadać, no mieliśmy do czynienia z działaniem typowo politycznym. Yy, dziwnym trafem nie stawił się nikt z naszej opozycji, czy łącznie czy PiS. Yy, to oczywiście nie jest możliwe, żeby nikt nie mógł się stawić, to jak wypełnić swoich obowiązków radnego. Yy, no i mamy ciąg dalszy torpedowania po prostu działań burmistrza i, i chęci zrobienia coś dla mieszkańców, tak, pod pretekstem po braku informacji, yy, jakichś dodatkowych informacji jeszcze, no to jest ciężko powiedzieć, jakie to informacje mają być, bo już temat chyba jest dosyć wyczerpany. Burmistrz był do dyspozycji radnych i na wizjach lokalnych, i w trakcie posiedzeń, posiedzeń sam wręcz podchodził do radnych i oczekiwał jakichś pytań na temat tych działek. No tutaj to było bardzo takie widać na siłę i, i, i wyciągane z palca na bieżąco, więc no to jest wszystko pretekst, tak oczywiście torpedowanie i, i działanie na czas, na zwłokę. Typowo politycznie oczywiście. Niestety.
Jakie mogą być konsekwencje dzisiejszego niepodjęcia y, uchwał?
No, konsekwencja to jest zwłoka po prostu. To wszystko będzie odwlekane w czasie. Na tym ucierpią mieszkańcy. Nawet jeśli burmistrzowi uda się jakimś cudem te pewne tematy podomykać, to na pewno nie będzie sytuacja komfortowa i, i niepotrzebna tylko komplikacja na pewno. I, i na pewno będzie to konsekwencją jednym opóźnienia w, w realizacji pewnych inwestycji.
Dziękuję bardzo za komentarz.
Dziękuję.